Przez bardzo długi czas nie zauważałam, że coś jest nie tak. A może po prostu nie chciałam tego widzieć. Śmierć mojego męża, Andrzeja, zostawiła w moim sercu wyrwę, której nic nie było w stanie zapełnić. Mieliśmy wspólne plany, jesień życia spędzoną w spokoju, ale los zdecydował inaczej. Po jego pogrzebie poczułam, że moim obowiązkiem jest zadbać o jego matkę, Halinę. Andrzej był jedynakiem, a ona została zupełnie sama w małym mieszkaniu na przedmieściach Krakowa. Te dwieście euro, które co miesiąc przelewałam jej z mojej skromnej pensji i oszczędności, wydawały mi się najmniejszą rzeczą, jaką mogłam zrobić. To nie były dla mnie małe pieniądze, zwłaszcza w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, gdy człowiek zaczyna liczyć każdy grosz przed emeryturą. Ale robiłam to z miłości do niego. Dziś dzielę się tą historią, aby ostrzec innych, bo takie sytuacje zdarzają się częściej niż nam się wydaje. Często działamy pod wpływem impulsu serca, nie sprawdzając faktów. Moje świadectwo ma charakter edukacyjny. Chcę, abyście zrozumieli mechanizmy psychologiczne, które sprawiają, że stajemy się ślepi na oczywiste sygnały ostrzegawcze. Jeśli ta historia pomoże choć jednej osobie uniknąć finansowej pułapki, to warto było ją spisać. Pamiętajcie, że wiedza to najpotężniejsza tarcza, jaką posiadamy. Jeśli interesują Was takie życiowe lekcje, zachęcam do subskrybowania kanału i dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod filmem. Dlaczego w ogóle dochodzi do takich sytuacji w realnym życiu? Psychologia nazywa to lojalnością wobec zmarłego. Czułam, że dbając o Halinę, podtrzymuję więź z Andrzejem. Na początku sygnały były subtelne. Halina zawsze dziękowała, ale jej głos w słuchawce stawał się coraz bardziej napięty. Zamiast pytać, co u mnie, rozmowę szybko kierowała na temat rosnących cen leków i czynszu. Dzisiaj rozumiem, że to klasyczny wzorzec manipulacji emocjonalnej, choć wtedy brałam to za zwykłe narzekanie starszej osoby. Wielu z nas nie dostrzega znaków, ponieważ kulturowo jesteśmy zaprogramowani do opieki nad starszymi bez zadawania pytań. Uważamy, że sprawdzanie, na co idą nasze pieniądze, jest brakiem zaufania lub wręcz obrazą. Czynniki emocjonalne, takie jak żałoba, sprawiają, że nasza czujność maleje. Wchodziłam w rolę wybawicielki, nie zdając sobie sprawy, że karmię system, który wcale nie pomagał Halinie. Często w takich przypadkach wstyd blokuje nas przed rozmową z kimś z zewnątrz. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek czuliście się zobowiązani pomagać komuś ponad swoje siły tylko ze względu na więzy rodzinne. Narracja mojej codzienności była prosta. Praca, dom, przelew dla teściowej. Jednak pewnego dnia, podczas wizyty u Jolanty, mojej sąsiadki i bliskiej przyjaciółki, usłyszałam coś, co zasiało we mnie ziarno niepewności.
Jolanta wspomniała, że widziała Halinę na targu i że starsza pani wyglądała na bardzo zaniedbaną. Grażynka, ona prosiła o zniżkę na czerstwy chleb, powiedziała Jolanta z troską w głosie. Poczułam zimny dreszcz. Przecież wysyłałam jej pieniądze, które spokojnie wystarczały na godne życie i leki. Dziś rozpoznaję to jako pierwszy poważny sygnał ostrzegawczy. Dysonans między deklarowanymi potrzebami a rzeczywistym stanem finansowym. Eksperci od spraw socjalnych podkreślają, że jeśli pomoc finansowa nie przekłada się na poprawę jakości życia obdarowanego, pieniądze prawdopodobnie trafiają gdzie indziej. Zaczęłam się zastanawiać, czy Halina nie padła ofiarą jakiegoś oszusta telefonicznego, o których tak wiele słyszy się w mediach. Postanowiłam, że muszę to sprawdzić osobiście, nie uprzedzając jej o wizycie. To był moment, w którym instynkt zaczął walczyć z wyuczoną ufnością. Pojechałam do Haliny w środę po południu. Kiedy zapukałam do drzwi, usłyszałam w środku podniesiony męski głos. Nie należał on do żadnego z lekarzy ani pracowników socjalnych. Drzwi otworzył mi Tomasz, siostrzeniec Andrzeja, którego nie widziałam od lat. Był zaskoczony i wyraźnie zdenerwowany moją obecnością. Halina siedziała w kącie kuchni, kuląc się w sobie. Mieszkanie, które kiedyś lśniło czystością, teraz pachniało kurzem i zaniedbaniem. W psychologii behawioralnej nagła zmiana otoczenia i obecność trzeciej strony, która kontroluje dostęp do osoby starszej, to czerwona flaga. Tomasz szybko zaczął wyjaśniać, że wpadł tylko pomóc cioci, ale jego postawa była agresywna i defensywna. Dzisiaj rozumiem, że agresja w takich sytuacjach jest mechanizmem obronnym sprawcy, który czuje się zagrożony zdemaskowaniem. Patrzyłam na teściową i widziałam w jej oczach strach, a nie wdzięczność. Czy zdarzyło wam się kiedyś wejść w sytuację, w której od razu poczuliście, że atmosfera jest ciężka od niewypowiedzianych tajemnic? Subskrybujcie, by dowiedzieć się, jak potoczyła się ta konfrontacja. Tomasz wyszedł po kilku minutach, rzucając pod nosem jakieś przekleństwo. Zostałam z Haliną sama. Podałam jej herbatę, ale jej ręce tak drżały, że połowę wylała na obrus. Grażynko, nie powinnaś tu przychodzić bez zapowiedzi, szepnęła. To zdanie było jak policzek. Zrozumiałam, że moja pomoc, moje dwieście euro miesięcznie, stało się narzędziem w rękach kogoś innego. Halina przyznała, że Tomasz zabiera jej kartę bankomatową zaraz po tym, jak przychodzi przelew. To jest moment, w którym aspekty prawne stają się kluczowe. Przemoc ekonomiczna wobec osób starszych jest w Polsce karalna, ale ofiary rzadko zgłaszają to organom ścigania z obawy przed zemstą lub z lojalności rodzinnej.
Halina bała się Tomasza, bo wmówił jej, że jeśli go wyda, on trafi do więzienia, a ona do domu opieki o najgorszym standardzie. Dziś wiem, że to typowa taktyka zastraszania stosowana przez oprawców domowych. Jeśli czujecie, że w waszym otoczeniu dzieje się coś podobnego, nie milczcie. Wasz komentarz pod tym filmem może być pierwszym krokiem do przełamania tabu. Zaczęłam drążyć temat. Halina wyznała, że Tomasz przychodził co miesiąc, dokładnie w dniu, w którym wiedział, że robię przelew. Wykorzystywał jej poczucie winy, twierdząc, że ma ogromne długi, które zaciągnął, by ratować honor rodziny. To klasyczny przykład wykorzystywania więzi emocjonalnych do celów przestępczych. Co gorsza, Tomasz wmówił jej, że ja wysyłam te pieniądze tylko dlatego, że czuję się winna śmierci Andrzeja. To było okrutne i wyrachowane. Dzisiaj rozumiem, że ten wzorzec powtarza się w wielu przypadkach. Sprawca odizolowuje ofiarę od źródła wsparcia, niszcząc zaufanie między nimi. Halina myślała, że ja o wszystkim wiem i że Tomasz przekazuje mi moją część. Manipulacja była wielopoziomowa. Z perspektywy medycznej, taki przewlekły stres u osoby w wieku Haliny prowadzi do gwałtownego pogorszenia funkcji poznawczych i chorób psychosomatycznych. Widziałam, jak ta kobieta niknie w oczach pod ciężarem tajemnicy, którą musiała dźwigać. Czy spotkaliście się kiedyś z sytuacją, gdzie jedna osoba w rodzinie terroryzuje resztę pod płaszczem problemów, których nie da się rozwiązać? Wiedziałam, że sama sobie z tym nie poradzę. Musiałam zasięgnąć porady specjalisty. Skontaktowałam się z Łukaszem, prawnikiem specjalizującym się w prawie rodzinnym i opiekuńczym. To, co usłyszałam, otworzyło mi oczy. Moje przelewy były traktowane jako darowizny, ale sposób, w jaki Tomasz je przejmował, nosił znamiona kradzieży i wymuszenia. Łukasz wyjaśnił mi, że bez formalnego zgłoszenia na policję lub do prokuratury niewiele można zrobić, by prawnie odciąć go od pieniędzy Haliny. Uświadomiłam sobie, że moje dobre serce nieświadomie finansowało pasożytnictwo Tomasza przez blisko trzy lata. To ponad siedem tysięcy euro, które zamiast na godne życie teściowej poszły na spłatę długów hazardowych dorosłego, sprawnego mężczyzny. Jeśli ja bym o tym wiedziała wcześniej, działałabym zupełnie inaczej. Edukacja w zakresie zarządzania majątkiem osób starszych jest kluczowa. Często myślimy, że przelew załatwia sprawę opieki, a tymczasem to dopiero początek odpowiedzialności. Zostańcie ze mną do końca, bo za chwilę opowiem o punkcie zwrotnym, który zmienił wszystko.
Punkt zwrotny nastąpił w biurze Łukasza, gdy Halina po wielu namowach zgodziła się pokazać historię swojego konta. Okazało się, że Tomasz nie tylko zabierał te dwieście euro ode mnie, ale także brał na jej nazwisko szybkie pożyczki, tak zwanej chwilówki. Eksperci wyjaśniają, że to najczęstszy scenariusz w przypadku nadużyć finansowych wobec seniorów. Wykorzystanie ich wiarygodności kredytowej do momentu całkowitej niewypłacalności. To był moment emocjonalny, ale i bardzo realistyczny. Halina rozpłakała się w biurze, przepraszając mnie za to, że pozwoliła na takie traktowanie mojego trudu. Poczułam wtedy nie tylko złość na Tomasza, ale i ogromny smutek. Zrozumiałam, że system ochrony osób starszych w naszym kraju ma ogromne luki, które tacy ludzie jak on potrafią bezlitośnie wykorzystać. Ten moment uświadomił mi, że miłość i zaufanie muszą iść w parze z kontrolą. Dzielę się tym, aby ostrzec inne osoby w moim wieku. Sprawdzajcie, co dzieje się z waszymi rodzicami i teściami, nawet jeśli wydaje się wam, że wszystko jest w porządku. Odkrycie prawdy było dopiero początkiem trudnej drogi. Impakt emocjonalny na nas obie był ogromny. Halina popadła w głęboką depresję, czując się winna upokorzenia rodziny. Ja z kolei zmagałam się z poczuciem zdrady, nie tylko ze strony Tomasza, ale i teściowej, która przez tyle lat mnie okłamywała. Psycholodzy podkreślają, że w takich sytuacjach proces odbudowy zaufania jest powolny i bolesny. Nie ma tu miejsca na szybkie wybaczenie. Moja codzienność się zmieniła. Zamiast spokojnej pracy musiałam biegać po bankach, wyjaśniając sytuację prawną pożyczek. Finansowo byłam wyczerpana. Nie tylko straciłam to, co wysyłałam, ale teraz musiałam opłacać prawnika i dodatkową opiekę dla Haliny, by nie została sama z Tomaszem w pobliżu. To nie był film z happy endem, gdzie wszystko naprawia się w jedną noc. To była żmudna walka o godność starszej kobiety. Napiszcie w komentarzach, jak wy byście zareagowali na miejscu Grażyny. Czy odcięlibyście się od wszystkiego? Czy walczyli do końca? Wspólnie z Łukaszem podjęliśmy decyzję o zgłoszeniu sprawy do prokuratury. To była jedna z najtrudniejszych decyzji w moim życiu. W małych społecznościach takie działanie często spotyka się z niezrozumieniem. Rodzina powinna prać brudy we własnym domu. Jednak bez tego kroku Tomasz nigdy by nie przestał. Procesy karne w takich sprawach ciągną się latami, co jest ogromnym obciążeniem psychicznym. Wprowadziliśmy mechanizmy ochronne, ustanowienie kuratora dla Haliny oraz zmianę numeru konta i zastrzeżenie jej dowodu osobistego. Te praktyczne lekcje są bezcenne. Dowiedziałam się o istnieniu bezpiecznego podpisu i o tym, jak banki mogą monitorować nietypowe transakcje na kontach seniorów.
Jeśli macie starszych rodziców, koniecznie zainteresujcie się ich bezpieczeństwem bankowym już teraz. Nie czekajcie na kryzys. Subskrypcja tego kanału pozwoli Wam być na bieżąco z takimi praktycznymi poradami, które mogą uratować Wasze oszczędności. Minęło pół roku od tamtych wydarzeń. Halina powoli zaczęła odzyskiwać chęć do życia, choć jej zdrowie fizyczne nigdy już nie wróciło do normy sprzed afery. Tomasz otrzymał zakaz zbliżania się do niej, a sprawa o wyłudzenie pożyczek jest w toku. To, co przeżyłyśmy, pokazało mi, jak ważne jest wsparcie społeczne. Przyjaciółka Jolanta była przy mnie w każdej trudnej chwili, co utwierdziło mnie w przekonaniu, że w sytuacjach kryzysowych to właśnie relacje pozarodzinne bywają najsilniejsze. Z punktu widzenia edukacyjnego warto zauważyć, że ofiary przemocy ekonomicznej często potrzebują terapii, by przestać czuć się wspólnikami swojego oprawcy. Halina musiała zrozumieć, że to nie ona zawiodła, ale to Tomasz złamał wszelkie zasady moralne. Dziś rozumiem, że ten wzorzec powtarza się w wielu przypadkach, gdzie starsza osoba staje się bankomatem dla młodszych, niezaradnych lub zdemoralizowanych krewnych. Udostępnijcie ten film, jeśli znacie kogoś, kto może potrzebować takiego ostrzeżenia. Czego się nauczyłam przez te wszystkie lata wysyłania dwieście euro? Przede wszystkim tego, że sama pomoc finansowa to za mało. Dziś nigdy nie ignorowałabym sygnałów takich jak unikanie kontaktu wzrokowego, zaniedbane mieszkanie czy obecność agresywnego krewnego w otoczeniu bliskiej osoby. Moje doświadczenie nauczyło mnie, że musimy być aktywnymi obserwatorami życia tych, którym pomagamy. Inni mogą wyciągnąć z mojej historii lekcje o granicach zaufania. Dobroć bez mądrości bywa szkodliwa. Nie tylko dla nas, ale i dla osoby, której chcemy pomóc, bo tworzy przestrzeń dla pasożytów takich jak Tomasz. Jeśli wysyłasz komuś pieniądze, masz prawo, a nawet obowiązek wiedzieć, jak są one wydatkowane. To nie jest brak zaufania, to jest odpowiedzialność. Dziś wiem, że wiedza o mechanizmach psychologicznych sprawców jest najlepszym narzędziem obronnym. Jakie są wasze doświadczenia z pomaganiem rodzinie? Czy kiedykolwiek poczuliście, że wasza dobroć została wykorzystana? Gdy patrzę wstecz na te wszystkie przelewy, czuję żal, ale nie z powodu pieniędzy. Żałuję czasu, w którym Halina cierpiała w milczeniu, podczas gdy ja myślałam, że wszystko jest w porządku. Dzisiaj rozumiem, że ten wzorzec powtarza się w wielu przypadkach. Żyjemy w bańce własnych wyobrażeń o tym, jak wygląda życie naszych bliskich. Gdybym wiedziała o tym wcześniej, działałabym inaczej. Częściej odwiedzała teściową i rozmawiała z nią o finansach bez wstydu.
Wartość edukacyjna tego wyznania polega na tym, by zdjąć maskę tabu z tematów pieniędzy w rodzinie. Nie bójmy się rozmawiać o testamentach, pełnomocnictwach i długach. To są realne fundamenty naszego bezpieczeństwa. Moja historia pokazuje, że nawet po pięćdziesiątce człowiek uczy się bolesnych lekcji, ale każda z nich czyni nas silniejszymi. Pamiętajcie, że dzielenie się takimi historiami buduje świadomość społeczną, która jest zaporą dla oszustów. Komentujcie, bo wasz głos ma znaczenie w budowaniu tej społeczności. Kończąc to świadectwo, chcę podkreślić jedną rzecz. Wiedza jest ochroną. Moje doświadczenie z Haliną i Tomaszem było bolesne, ale pozwoliło mi stać się kobietą bardziej świadomą i czujną. Dziś patrzę na świat z dojrzałą refleksją, wiedząc, że pomoc musi być mądra, a serce musi iść w parze z rozumem. Moja relacja z teściową ocalała, choć na zupełnie innych zasadach. Teraz to ja zarządzam jej wydatkami, a ona w końcu śpi spokojnie. Zamykam ten rozdział mojego życia z podniesioną głową, wzmocniona o wiedzę, której nikt mi nie odbierze. Pamiętajcie, że wasza historia również może być dla kogoś lekcją. Nie bójcie się mówić o trudnych sprawach, bo to właśnie w ciemności oszuści czują się najlepiej. Dziękuję, że wysłuchaliście mojego raportu. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, subskrybujcie kanał i zostańcie z nami, by uczyć się, jak chronić siebie i swoich bliskich w tym skomplikowanym świecie. Do usłyszenia w kolejnym filmie.